O! Dostałam prezent za czwarty poziom pochwał. <laughs> Też raz, bo nie grałam. Jak zdobyłam ten czwarty poziom, już nie grałam. <laughs> Ej, okej. Nowy tank. Ramattra. Nowa mapa. Shambhala.
Szambala, tam był ten.
I nowy sezon, karnet bojowy. Kontynuuj. Dziękujemy za zgłoszenie.
Masz to nagrane? Nagrane masz?
Tak, mam to nagrane.
Pochwalmy się. No.
Tylko kogo ostatnio reportowała?
Dużo. Tam jednak kilku, którzy wyzywali się od złych słów i kilku cheaterów.
A, pamiętam tego, co wyzywał, no. Dobra. Hej, hej! Drugi sezon w Overwatchu już śmiga. My przychodzimy do Was z przeglądem nowości. Trochę później niż zazwyczaj, bo zazwyczaj taki filmik jest po premierze od razu. Tym razem parę dni po, ale niestety byliśmy na wyjeździe i dopiero teraz możemy ogarnąć, co nowego jest w Overwatchu.
I tak obstawiam, że do dzisiaj nie można było się zalogować do Blizzarda, bo wszystko burn.
To już drugi sezon można było się zalogować, już nie ma graczy. Nie ma graczy już, weź. Co mnie tutaj przykuło moją uwagę, to ta skórka do Lucja. Jest jakaś...
Moneta. Kup.
Nie chcę kupić monety.
Skórka niżej. Niżej. Z lewej.
A, dobra. Jest.
Słaba.
Znaczy, ta czapeczka i te okulary. No fajnie, disco, disco, relaks. Mamy jakieś sezonowe skórki, wiadomo, bohaterowie, zestawy. Okej, widzę, że sklep się trochę zmienił.
Dużo posiadasz.
No tego nie mam, ale też nie chcę. Może kiedyś kupię, jak będzie ta diwa atlantycka chyba. Nie wiem, jak ona miała, bo jest naprawdę fajna. No ale to za... może docięłam, nie? I teraz zobaczymy karnet bojowy, co można zdobyć w karnecie bojowym w tym sezonie.
Mocata.
Ulepsz, mogę ulepszyć, mogę ulepszyć. Tak. Przetwarzanie, o dobra, to będzie przetwarzać pół dnia.
Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki.
Zapomniałam, że Blizzard jest po prostu jedynym, który przetwarza twoje pieniążki 10 lat. Nie? Tak? To już? No, ściągnęło mi chyba, więc już.
No.
Więc mamy natychmiastowe nagrody. Co otrzymałam natychmiast?
Nową postać.
Mogę wiedzieć, co otrzymałam natychmiast?
Pieska.
Nową postać, czyli nie będę musiała tam wbijać. Okej. Jakiegoś żołnierza. Boże, on mi kogoś przypomina. Jeju, kogo mi przypomina?
Że były ten, bo było taki serial jak Power Rangersi, ale o robakach, żukach. I to były super żuki, tak właśnie wyglądały.
No nie Antmana?
Może być trochę.
No nie wiem, no kogoś mi przypomina, nie wiem kogo.
Ty, ale 20% punktów doświadczenia cały sezon więcej.
W tamtym też było, zauważyłeś?
Nie.
No.
Nie no, spoko skórka, spoko, podoba mi się. Nie powiem, że nie. I zawieszka.
Sorbarak.
Trójgłowy pies. No okej. No wiadomo, mamy teraz chyba klimat Olimpu, więc wiadomo. I to jest nagrody za poziom pierwszy.
Na tyle.
Znaczy nie pierwszy, no bo chyba... Aha, tylko jak kupisz, dobra. Tu mamy Cerber portret gracza. O, co to jest?
Atlantyda.
Trójząb. No fajne, fajne. Nie wiem, czy zmienię mój Alders Broom.
Nie mów małemu ssakowi, jak wysoko może sięgnąć.
Prawda, prawda. Tutaj mamy...
Oczko.
Nie, to jest epickie. Co to jest? Emotka. Okej. No idzie sobie, no. I zwycięska poza do wdowy. No spoko. Dwie rzeczy do wdowy koło siebie. Okidoki. I teraz tak, które są darmowe? Będzie, które są darmowe? Bo ja tu nie widzę.
Nie wiem.
Nie wiem. Nie no dobra, Power Rangers, nie.
No.
Dobra, Power... Oni chyba tak robili jakoś tak, nie?
Tak.
Zresztą się będzie kojarzył z tą szczerdziką z Księżyca, ukaże cię w imię Księżyca.
Piu.
Fiu, fiu. Nie, no... Robax. A Robocop? Nie, Robocop nie, nie.
Robax, mówiłem, to jest o tych, to jest prawie jak Power Rangersi byli, tylko było ich trzech i też robili takie roboty z ich pojazdów, które były żukami.
Robax.
Oni byli super żukami.
Przecież skąd to Blizzard wyciągnął?
Na TV4 oglądałem. Nie, sorry, Polsat 2 wtedy jeszcze było. Polsat 2.
Skąd on to wyciągnął?
<laughs>
Normalnie chyba z czeluści internetu.
No.
Okej. Tutaj mamy prezentację zagrania do Hanzą. Hanzo.
Smoczek.
No fajna. Mam wrażenie, że jego wszystkie prezentacje są takie same, ale okej.
Nazwij mnie jeszcze raz cyklopem, a zobaczysz, co się stanie.
No kwestia jak to kwestia. I mamy pierwszą skórkę do Symetry. Królowa Kobra.
Kobra. Kobra bomba.
Bardzo podoba mi się jej uczesanie.
Wygląda jak z Matrixa.
Gorzej jeśli chodzi o okularki. Mam wrażenie, że one są jakieś takie niedorobione. Pomysł okularków spoko, ale mam wrażenie, że one są jakieś takie niedorobione. Że prześwituje przez nie coś. Teleporter. No na czarno, no wiadomo. No na czarną. Okej, no. No fajna skórka. Czy nazwałabym ją legendarną? No nie do końca. No nie, no nie.
A to chyba Epic.
A.
<laughs>
No i widzisz. No i wiem już, że jest dlatego jest epicka. Aha, bo ona jest dla wszystkich. Kurczaki, no nie wiem, które są dla wszystkich, a które są.
Nie wiem.
Nie wiem teraz.
Właśnie, nie wiem. No epicka, no i się zgadza, dobra, jako epicka to się zgadza. Dobra, nie nazwałabym jej legendarna.
Dobra, jakiś ten portret leci.
Portret gracza. <laughs> Masz tego robaka.
Super żuczek, tak.
Super żuczek. O, coś dla Junkrata.
Mam cię.
Prezentacja zagrania. No spoko. Nie, no fajne, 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 fajne.
Ne.
Tak na całości zobaczyć może? Bez tych na dole? Aha, czyli to tak wygląda. Okej. Okej. Tutaj chyba jest jakieś graffiti.
Kopnięcie. Super żuk.
Tutaj mamy talizman, lira, spoci.
Art.
Następne graffiti. A, tej nowej postaci. I coś tu mamy do Reaperka. Aha, zwycięska poza.
Mhm.
Takie o, sobie o.
Niczym się nie różni.
Roszczę sobie prawo do boskiego ognia.
Okej. Portret gracza. I dobra, to już jest legendarna skórka. To już jest legendarna, to się już nie pomylę. To już jest legendarna skórka do...
Reinhardt.
A to nie będzie ten nowy bohater? A jest ten nowy bohater.
A.
Poseidon. Nie, fajna, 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 fajna.
Dobra, fajne.
Weźmy sobie nowie... Nie, no fajna. Czemu oni wszyscy mają sześciopaki? Jej.
Bo ja mam ośmiopaka.
Nie, bardzo fajna, fajna. Tutaj to berło, czy co to jest? Ta druga postać. Taką hydrą można by powiedzieć. Nie, bardzo fajna.
No.
Czuć ten klimat Olimpu, nie? Cokolwiek Olimp w grudniu. Czymś trochę kojarzy Olimp z grudniem, bo ja w grudniu zaczęłam grać w Immortal Fenyx Rising, a tam byli greccy bogowie, to mi się trochę kojarzy. Ale tak to...
Coś tam na Krecie siedzi, tak. <laughs>
No tak. Tutaj mamy Kobrę Królewską, portret gra, no taki jest średni, ale średni, takie, a to brzydkie nawet.
Kobra bombla. No. Mówiłem, że to Matrix! Widzisz?
Bariera kuloodporna.
Ona zatrzymuje tego, kulę.
Jedziemy dalej, Pegas. I co to jest? Pamiątka. Aha, będziemy sobie wyświetlić tego Pegaza. Coś do torbka.
Stoi.
Bluza. Coś się... Aha, stoi, okej. Dobra. Będę komentować.
Bogowie mogą królowej buty czyścić!
Dobrze, tu mamy coś do Sigmy, emotka.
Herbatka.
No, kamienie, czego by tych kamieni nie widać. A, idzie sobie. No fajne, znowu nuci tę samą melodię, okej.
O, dobre, dobre.
Mamy tutaj graffiti, ekstra smuga, takie kolorowe coś.
Ekstra, ekstra smuga, tak. Tęczowe.
No spoko, no fajne.
Wszystko, czego dotknę, staje się zhakowane.
I tu już jest znowu legendarna skórka. Nikt mnie nie oszuka, do Any.
Anna na wakacjach.
Zobaczmy sobie tę
Zero legendarne.
botanistkę X0. No jest legendarna, no ma...
No tak słabek na...
No patrz, tu coś ma.
Ty, tam jest roślinka, no.
No widzisz, ma plecaczek. Koczek ma. Nie, no to jest legendarna, no epicka to jak ta symetria, zmiana trochę kolorów, no to wygląda jak legendarne.
No dobra.
Proszę cię. Nie, no wygląda. Taki Indiana Jones. Fajna skórka, fajna skórka.
Ściganym, tak.
Nie wiem, czy bym ją kupiła, gdybym nie mogła jej zdobyć. Raczej nie.
Ja bym nie kupił.
Ale się ucieszę, jak ją zdobędę. Jest na 30 poziomie, więc spoko loko.
Szybko.
Tutaj mamy portret gracza, taki średni bym powiedziała. Tutaj mamy graffiti.
Serberek.
Tutaj mamy...
Ty, cofnij!
O.
Pa, ona ma ten pieska na klacie.
No tu tak.
No.
No. <laughs> Tutaj mamy prezentację zagrania do Doomfista.
Dumpierda.
Okej.
Coś nowego choć. No.
Odysajonara.
No do Sayonara, okej. Zwycięska poza dla. W tej skórce to średnio wygląda, jakby była skórka to takie wojskowa jego czy coś, to spokój, ale sobie stojący Jason.
No.
Okej. No botanistka. No wiadomo, jak to się podnieca tymi portretami gracza, graffiti i tekstami. No nikt, no.
No.
No tym się jeszcze można trochę popodniecać, bo to coś nowego. I tym, bo coś nowego. Co to jest?
Ręka Posejdona.
Zeus.
Zeus.
Zeusa. No pan, ale nie będę tego zmieniać.
Dzierżę wagę i miecz.
Okej. Ale tu za to widzę, skórka jest epicka, ale epicko ładna.
Power Rangers. Ty, fajne.
Epicko ładna, to mi się podoba. Takie disco kolory, nie?
Mi też. No.
Fajne, fajne. Naprawdę fajne, więc pewnie jest darmowa. Już mamy 40 level. A, czyli nowy bohater na 45. No. Dziecko ulicy, no spoko. To jakiś kwiatek pewnie ten Any. No. Aha, to jest pamiątka, można pokazać.
Trinity.
Trinity. Kobra. Kobra Bombel. Cassidy. <laughs> Boże, zawiecha.
Sam? Już nie ba?
No bo to jest słoneczny patrol, wiesz, w normalnej skórce ma bounce.
A.
Tak. No i tutaj mamy nową postać, no ale też odblokowaliśmy i do tego mamy z solą.
Zawiechę. O, po koreańsku napisek.
Sól.
Gdybym był greckim bogiem, byłbym Dyni, Doni, no tym od wina!
No domestosem, nie wiadomo. <laughs> Domestos to nie był grecki bóg.
Nie?
Nie? No Dionizosem, no ale tak zawsze tak dom, dom, to mi tylko Domestos przyszedł. No, to jest ładne.
Mhm.
Nawet takie pocztóweczka z wakacji, jak ktoś był gdzieś w Grecji, czy na Krecie. Graffiti, no spoko, pluje kolorami.
Człowiek, który wchodzi do piekła, już z niego nie wychodzi.
No i w końcu mamy to dziecko ulicy, tak? <laughs> Jezu! <laughs> Prawdziwe dziecko!
Z Anglii.
Takie połączenie Harry'ego Pottera z Oliverem Twistem normalnie. No, a tu Harry Potter, tu Oliver Twist. Nie?
Hakim Finn.
Ja nie wierzę, nie, ta skórka jest tak dziwna, że...
Tak zła, że aż dobra.
No, jest tak dziwna, że nie wiem. Nie wiem, jak ona w ogóle, ta skórka tutaj się ma, nie? Bo tutaj mamy kobrę, tutaj mamy jakiegoś Posejdona, tak? To disco, robaczki, echo. I nagle takie coś.
No.
Do czego to się ma? Do bogów greckich? Do disco robaczków?
Do Matrixa.
Czy do czego, nie? Ale to był Kobra, nie Matrix. Tak mam wrażenie, że jest takie...
Do super żuczków.
Mam wrażenie, że jest taka z dupy, bo tutaj mamy niby jakieś, chociaż ta ale też jest z dupy.
Ty, ale ta z tego, jak on się nazywa? Żołnierza to z dupy.
No właśnie, no ja rozumiem, greccy bogowie, niech to będzie w jakiejś tematyce, a tu mamy tak...
Z dupy.
No z dupy, no. No tutaj jest bogini, no fajnie. No i tak wszystkie powinny być utrzymane.
W jednym stylu.
A no i tutaj mamy hard carry.
Popraw się, albo będziesz czyścić stajnię.
O, emotka do nowego bohatera. Zobaczymy sobie. A, zmieniamy się na trójząb, tak?
No.
Tak? A, tak.
No.
No to fajne, fajne. Podoba mi się, fajne.
No patrz, to jest trochę tego, trochę Olimpu, trochę lat 20.
Botanistka. A ta botanistka to też tak, nie? Tak też nie wiadomo skąd.
Z Batmana.
Też nie wiadomo skąd.
No, wszystko z dupy.
Teraz mówią na to maraton, ale jak go przebiegnę, to zmienią nazwę na smugaton.
No tu takie nawiązanie do maratonu, czyli do Grecji, ale jednak...
Właśnie tak!
Szczerze, to było tak. Automat losujący rozpoczyna losowanie. <laughs> Co?
No ale to jest dużo nawiązań do Grecji, nie? Bo on też nam mówi, że
Popraw się, albo będziesz czyścić stajnię.
będziesz czyścić stajnię, nie? No można powiedzieć do stajni Augiasza, czyli 12 prac Herkulesa, ale niektóre to...
No. No dobra, ale tamte nie pasują. To Matrix, Pokemony, kurka.
No ale to kobrę jeszcze można... Do kobra bąbel, no. Co to jest? Zwycięska poza.
O, ta poza się zmieni. Nie, nie zmienia się.
Nie.
Nie, no, coś rusza się.
No.
No i mamy legendarną skórkę do Fary. No i to też jest grecka. No grecka, no.
No tak, Cerberek.
No i fajna jest, zajebista jest.
No.
Tu coś zwisa fajnego.
Dużo detali.
Nie no, zajebista jest. Korona. Wow, jaka fajna korona. Znaczy, wiadomo, hełm, ale to wygląda jak korona. Nie no, to jest fajne. No i to jest fajne. Nie powiem, że nie. Hades. No to idziemy dalej. I tutaj mamy Poseidon. Pachimari Posejdonek.
Sprawiedliwość jest okrutna. Wymaga poświęceń.
Okay. No, fajna.
Cerberek.
Olimp, graffiti. Motka. To sobie weźmiemy na duże.
Ty! On ma tą łapkę jak z tego Death Stranding. Ten z DPD.
No DPD, no kojarzę.
No.
No fajna emotka, już mam wrażenie, że on wszystkie ma takie same.
Podobne.
Zwycięska poza. Dobra nuta. No dobra, ta jest w disco robaczkach, nie? Tu jest Olimp, a to jest w disco robaczkach.
Tak.
<laughs> Okej.
Idź pchać kamień pod górę.
Okay. No Syzyf, no Syzyf, no.
A to...
Aj, no nie wiem, tak takie... A tu skrzydlaty hełm, okej. Jeju! A jak po prostu Smuga nie jest tym jakimś normalnie Oliverem Twistem, tylko jest tym, jak się nazywał ten, co był na posyłki? Merkury był w Rzymie. Merkury był w Rzymie. A w Grecji jak on się nazywał?
Hermes.
O, jak ona jest właśnie tym? Tak trochę.
Hermesem.
No nie wiem, no biega z tymi gazetami.
No. No niech będzie.
No nie.
Ale to jest tak naciągane.
No nie wiem, no tak.
To jest tak naciągane na dwa na szynach.
No bo zobaczyłam ten hełm i tak się właśnie skojarzyło z tym bogiem.
No.
No nie wiem, no już tak.
Niech będzie to naciągane dwa na szynach.
<laughs> Taka skrubaczki.
Dionizos?
Może. No nie, to jest ładne nawet. No i mamy następną skórkę epicką do nowego bohatera. Skórka prezentuje się tak, nic ciekawego się nie wydarzyło w porównaniu do tamtej skórki Poseidona, no to dupy nie urywa, nie?
Zmiana kolorków.
I chyba to już ostatnie. Tak, tutaj mamy parę. Tutaj mamy wieniec laurowy.
Świat z opowieści naszych ojców rozmija się z rzeczywistością.
No więc zwykle coś tam gada, nie wiadomo o czym. Meduza, pamiątka. Okej.
Okej, zawieszka. Okej. Graffiti, Poseidon. Okej, zwycięska poza. Z gazetą. No nie wiem, może jednak ten Oliver Twist. Nie wiem już. Prezentacja zagrania. O, to sobie weźmiemy na większy ekranik. Okej. Też mam wrażenie, że one wszystkie są takie same u niej.
No.
Jeju, no nie, to brzydkie, brzydkie, mi się nie podoba.
Kobra, Bąbel.
Ale nie, wielu osobom będzie się podobać, bo naprawdę fajnie wygląda, ale mi się nie podoba. No i ostatnia mityczna skórka do postaci, której nikt nie gra, czyli Junkrat Queen, Królowej Junkrat Town. Weźmy sobie na większy ekranik. No wiadomo, jako mityczna skórka wygląda naprawdę bardzo, ale naprawdę bardzo fajnie. O tak, orzeł, jeden z symboli Zeusa. Drugim był dąb, ale pewnie dąbu tu nie uświadczymy. I tak, i co tu można zmieniać?
Nic.
Nie, no można coś zmieniać. No w mitycznej skórce można przecież zmieniać kolory, nie?
O, personalizuj jest.
O, jest. Możemy sobie zmienić...
Broń.
A, policja.
O, kolorek jest czarny, widzisz?
Gdzie? A, tu. Dobra, już widzę. Dobra, ale broń coś się zmieniła? A, na czarny.
Tak, kolor czarny.
Dobra, na czarny. Okej. I tu też na czarny. Okej. Na ramiennik też na czarny. Taki. Jest ten ładniejszy. I kolorki. Tu mamy taki, możemy mieć taki i możemy mieć taki. No spoko, no spoko, no.
No dobra, spoko.
I poza tym jeszcze dostaliśmy oczywiście graffiti, którego nikt nie będzie używał, i portret gracza, który może ktoś będzie używał, bo jest naprawdę bardzo fajny.
Koci mag.
Przy okazji chyba też zmieniły się jakieś rzeczy, jeśli chodzi o wyzwania. Nadal nie mam znajomych, okej. Sezonowe się pewnie zmieniły, tak. Trzeba wygrać na nowej mapie. Dużo. Ojej, widzę, że dużo na nowej mapie, dużo z nowym bohaterem. Tylko tyle jest teraz? Ojoj, mało. Mało. Wcześniej było, wydaje mi się, więcej. No tu życiowe, no to się jeszcze robią, tak? Tutaj nic nie ma. Trochę mało. No, ale... No nie mam znajomych. <laughs> Forever alone. No to już chyba wszystko sprawdziliśmy, tak? Tutaj
Wsio. I nowa mapa jest.
Stanie gier, no nic nowego nie ma. No nowa mapa, no to tylko tyle. Nowy bohater, nowa mapa, no to wiadomo, nie? No i Tak, no. Podsumowując, no spoko rzeczy, w porównaniu do pierwszego sezonu nie widzę różnicy, taki sam poziom, nie jest coś co wow, o, mamy progres, jest lepiej, nie? Niektóre skórki totalnie z dupy. Wiem, że mają być jeszcze jakieś skórki zimowe, więc pewnie to będą jakieś wyzwania czy coś. Trochę jestem rozczarowana, że nie ma właśnie skórek zimowych. Trochę jestem rozczarowana, że nie ma więcej skórek odnośnie mitologii greckiej, ale pewnie znajdziemy je tu.
Grecki. Ale mamy Matrixa i inne.
Pewnie znajdziemy je tutaj, do kupienia za pieniążki się założę. No cóż, no trudno, trzeba jakoś zarabiać. Rzeczy ogólnie spoko. Nie dla mnie, bo nie ma nic, co bym chciała mieć, więc nie wiem, po co kupowałam ten karnet do boju.
Dla nowej postaci.
No to bym wbiła w sumie ten 55, 45, nie, na którym jest nowa postać.
45.
No to wbiłam w końcu ten 4. Nie, naprawdę, nic dla mnie. Po co to kupowałam? A dobra, Ana. Dobra, Ana dla mnie, tyle. Dla Any kupiłam, można powiedzieć, ale nadal.
No.
Nie, no to dobra. Nie ma nic dla mnie, nie wiem, po co ja to kupowałam. Ale nie, chyba jeszcze skórka się dostało. Rollbox, Robox, Robok, Lisko, tak, lisko robaczki, więc tak, tyle dobrego, a generalnie reszta
Tak. Robak. Nie siedzi.
mi siedzi, tak. No, co mam ukrywać? Nie wszystko się musi podobać, tak? Może w następnym sezonie będzie coś, co wszystko będzie mi się podobało. Tak? To nie jest kwestia tego, że te rzeczy są złe, tylko do mnie nie przemawiają, tak?
No.
Liczyłam na to, że będzie po prostu może więcej skórek związanych z mitologią, ale
Mało powiązane, jakby kurde do każdej postaci inny gościu był.
do każdej postaci inna mitologia, <laughs> inna historia. Ale ogólnie, no to wiadomo, no rzeczy są fajne, zobaczymy, jak to się będzie rozwijać, zobaczymy, za co będą te skórki zimowe, bo one mają być. Wiadomo, że evencik ma być gdzieś tam w styczniu, ale mam nadzieję, że coś będzie jeszcze przed świętami, żeby bo tak w styczniu to już mało świątecznie, nie?
No.
Właśnie. Ale generalnie nam się oczywiście podoba. Zawsze coś nowego. Można grać. Jest o co walczyć, wiadomo. Ale no mityczna Junkrat Queen, no to taka skórka, można powiedzieć, premium, więc będą grać. Będą grać. Napiszcie nam oczywiście w komentarzach, co Wam się podoba w tym karnecie, a co Was rozczarowało. My dziękujemy Wam za oglądanie, pozdrawiamy Was gorąco. Do następnego filmiku. Pa, pa!
Pa, pa.